Witam was, kochani, po pierwszym odcinku Tańca z Gwiazdami.
Cześć, cześć wszystkim.
E, No to powiedzcie mi, jak emocje, czy to już wszystko opadło, czy nadal jesteście na wysokich obrotach i ta adrenalina gdzieś tam trzyma?
Hania?
No, Filip, mów.
Nie, ja cały czas mam wysokie, znaczy w sensie już czuję, że energii nie mam, ale po prostu te emocje są niesamowite i wiem, że jak wrócę do domu, to na pewno prędko nie zasnę. E, no było niesamowicie, na pewno było niesamowicie, wiesz, i, i, i rzeczywiście dużo emocji zeszło w momencie, jak już zeszliśmy z parkietu, ale cały czas jest, wiesz, jakaś kula w środku, która tam krąży.
Ja wiesz co zauważyłam, że jak zatańczyliśmy i wiesz, i zeszło z nas, bo najtrudniej tam stać i nagle Filip, Filipa weszło wszystko, wiesz, taka, zaczął mówić, skakać, ruszać się, wiesz, to wszystkie emocje, które tak trochę hamowały, bo mamy walca, więc chcemy trochę się wyciszyć, skoncentrować, nagle wybuchły, wiesz, bo to jakby otworzyć, przebić balonik, że to po, albo wypuszczać powietrze, tak powoli schodzi z ciebie, więc e, no kurczę, super debiut Filip, dobra robota, jestem mega dumna, bo no bo e, bardzo dużo i ciężko pracowaliśmy.
Tak. To wiesz, no.
Jestem zadowolona, że ten pierwszy taniec nam wyszedł i jesteśmy dalej w programie.
Hania, to ja dziękuję za ten wycisk na treningach.
A jutro będzie gorzej.
No ale muszę wam właśnie powiedzieć, że jednak ta edycja jest bardzo mocna i nie da się wybrać słabej jednostki w tej
<laughs>
Tak, tak, to prawda,
edycji.
Dokładnie.
to prawda.
Nie ma właśnie w tej edycji, to jest chyba jedna z nielicznych edycji, gdzie nie ma osoby, która nie potrafi tańczyć. Tu naprawdę każdy tańczył, no jakby każdy występ był naprawdę fajny. I niektórzy przykuwali techniką, niektórzy charyzmą. No Majka wyszła, no to dynamit, charyzma, no to rozwaliła studio, więc e, Vanessa no technicznie wspaniała, więc naprawdę jest dużo e, ciekawych par.
Tak, tak, tak. Tak, niesamowite. Ba, to, to powiedziałeś, dużo ciekawych, nie? Każdy jest mega i totalnie inny i nie da się nikogo absolutnie porównać do, wiesz, do innej pary i to jest ekstra.
Ale wiesz co, muszę ci powiedzieć, że jesteś e, zupełnie w innej energii niż e, widzieliśmy się po treningu, bo wtedy była taka kompletna tak zwana dyntka. Teraz widać w tobie cały czas, że ta adrenalinka trzyma.
Bo ja już w końcu zatańczyłem, słuchajcie, tą choreografię, o której marzyłem, żeby już ją tydzień temu zatańczyć, wiesz.
Już ta muzyka.
No, tak, tak.
Ja mam pytanie do ciebie. Czy Three Times a Lady jeszcze kiedykolwiek w radiu, jak będzie leciało, będziesz słuchał czy przełączysz?
Prawdopodobnie przełączę.
E, słuchajcie, kochani, ja wam bardzo dziękuję i życzę...
Albo zakręci się łezka wokół w sumie, może też tak być, nie?
A oczywiście i trzeba, co warto powiedzieć, że faceci też mogą płakać, też mogą uronić łzę.
Wiesz. Ale kurde, oczywiście, że tak.
Kochani, w takim razie ja wam bardzo dziękuję i trzymam kciuki w kolejnym odcinku.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.
Dziękujemy!
Witam cię, kochana, bardzo serdecznie.
Witam bardzo serdecznie.
E, widzimy się na, po pierwszym odcinku Tańca z Gwiazdami. Jak ci się podobało?
Oj, bardzo mi się podobało. Przybierałam nóżkami, e, żeby, wiesz, nie wyskoczyć na, na, na parkiet. Bardzo mi się podobało, ale też e, m, tak bardzo współodczuwałam ten stres, który towarzyszy temu pierwszemu e, odcinkowi, no bo tak jeszcze nie wiadomo, o co chodzi, jeszcze tak się, wiesz, nie, nie kuma konwencji, więc e, byłam zestresowana. A jak Jacek w ogóle tańczył z Natalią, to tak siedziałam, bo to myśmy też w pierwszym odcinku tango tańczyli.
Bardzo im kibicowałam i wysyłałam dobrą energię.
No właśnie, bo wydaje się jednak gdzieś tam siedziałaś z boku i przyglądałaś się temu wszystkiemu, ale jednak wydaje mi się, że emocje z tego pierwszego odcinka, kiedy faktycznie wychodzisz na parkiet, adrenalina nagle wystrzeliwuje do góry, poziom maksymalny, w to wszystko powróciło trochę.
Powróciło, bo wiesz co, to jest bardzo fajny program i jeśli się tak do niego dobrze, mądrze podejdzie, jednak z dystansem i z, do, jakby z takim podejściem, że to jednak jest program rozrywkowy i trzeba jakby widzowi dać rozrywkę, a nie, że tak wiesz, napięcie i jakby nie wiem, g-, g-, że się gra o złote gacie, to ten program może bardzo dużo jakby nam dać i nas rozwinąć.
No ale tutaj przejdźmy do najważniejszego pytania, czyli który występ ci się najbardziej podobał oprócz Jacka?
Tak. <laughs> Oprócz Jacka. E, wiesz co, ym, pamiętam jak sama byłam uczestniczką, jakoś tak bardzo nie lubiłam, jak, e, e, wiesz, ym, padały takie, e, właśnie pytania, kto jest twoim faworytem, nie?
Proszę Państwa, Szanowni Państwo, zakończyliśmy program
Nie, ja
Bo to jest
Taniec z Gwiazdami
wychodzę z, z
bardzo, bardzo trudne.
Kulisy.
założenia, który ci się taniec najbardziej podobał, bo jednak gdzieś tam sympatia do uczestników na pewno jest wynikająca gdzieś tam z życia zawodowego, ale sam
Bardzo serdecznie dziękujemy. Moi drodzy, jeszcze dwadzieścia minut do godziny dwudziestej trzeciej
Ale szczerze,
taniec.
piętnaście.
szczerze zawodowo uważam, że, e, Paso Doble Vanessy było wspaniałe, ponieważ, e, totalnie zanurzyła się w charakter tego tańca i jakby czuć było, że ona jest w każdym momencie, w każdym ruchu, jakby w, w tym paso, więc Vanessa.
Nasz parkiet będzie do Państwa dyspozycji. Do godziny dwudziestej trzeciej piętnaście parkiet będzie do dyspozycji. E, róbcie wywiady, róbcie sobie zdjęcia, bierzcie autografy. dwudziesta trzecia piętnaście będziemy kończyć tę sytuację.
No tutaj muszę przyznać rację, bo sam byłem bardzo zaskoczony występem Vanessy.
Dziękuję bardzo. E, na dzisiaj o dwudziestej trzeciej piętnaście gasimy światło.
Nie wiedziałem się czego, nie wiedziałem czego się spodziewać i po prostu wow, wow.
E, koniec zdjęć. Dziękuję bardzo.
No, tak, tak. Ale, y, myślę, że bardzo dużo w ogóle, y, bardzo wysoki poziom jest tego, e, tego, tej edycji.
To dokładnie to, co powiedziałem to chwilkę przed włączeniem kamery, że nie da się wybrać słabej jednostki w tegorocznej edycji, bo wszyscy wkładają naprawdę mnóstwo pracy, mnóstwo serca i to wychodzi z mniejszymi lub większymi wpadkami, wiadomo, jak to jest pierwszy odcinek, ale jednak jest to na bardzo wysokim poziomie.
Na bardzo wysokim poziomie. No tutaj tak, e, dzisiaj trochę mam wrażenie decydowały, ym, decydowało to, kto bardziej, kto lepiej sobie radzi z nerwami, tak? Jakby wiadomo, że to jest program tu i teraz na żywo, ogląda go prawie dwa miliony osób, więc jakby ten stres, nawet jak się ma umiejętności, ale ten stres, ym, czasami potrafi pokrzyżować plany.
Dokładnie tak. Ja ci dziękuję bardzo za, za naszą rozmowę i życzę ci miłego wieczoru.
Bardzo dziękuję. Widzimy się na następnym live'ie.
O, no to fantastycznie. Do zobaczenia w takim razie.
<laughs> Do zobaczenia. Dzięki.
Witam cię, Rafał, bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Jesteśmy po pierwszym odcinku Tańca z Gwiazdami. No właśnie, jak emocje i jak ci się podobał ten pierwszy odcinek? Wymagający pierwszy odcinek.
Czy wymagający? Nie, nie powiedziałbym, że wymagający, ale na pewno bardzo e, ekscytujący. E, z tego względu, że mieliśmy krót, krótką przerwę i zatęskniłem bardzo za tym programem, e, za tym, żeby właśnie usiąść za stołem jurorskim. E, I dzisiaj e, tak naprawdę mile zaskoczony byłem poziomem, e, który zaprezentowany był na parkiecie.
E, No tutaj muszę przyznać, że faktycznie nawet jak rozmawialiśmy tutaj między sobą gdzieś w kuluarach, to poziom jest na tyle wysoki, że nie da się wybrać y, pojedynczej jednostki, która byłaby słaba. Nie ma po prostu takiej.
Zgodzę się, no to akurat y, widać, że wy już dziennikarze też jesteście reporterzy, tutaj już ekspertami, więc może zrobimy taką edycję, że wy zasiądziecie za stołem jurorskim, a my będziemy robić z wami wywi- wywiady, bo to widzę, że naprawdę i to wiele też osób, ja już spotykam też gdzieś, e, jak jeżdżę po Polsce, to też wiele jest komentarzy i opowiadają takie historie nieraz, że dlaczego pan tak ocenił, dlaczego pan to zrobił? Ja mówię, to usiądźcie, zobaczcie to z tej strony właśnie stołu jurorskiego. No więc tak, zgodzę się z tym, że, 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 że poziom jest bardzo wysoki, i, ale to zawsze, zawsze tak było w każdej edycji, że pierwszy odcinek jest taki właśnie, że, że ten poziom jest dosyć wyrównany. Drugi, trzeci dopiero wychodzą tak zwane trupy z szafy, bo wtedy widać, kto kto się przyłożył do pierwszego tańca, a kto się przyłożył bardziej do drugiego i trzeciego, więc...
Chociaż muszę ci powiedzieć, że nawet patrzyli, bier- braliśmy pod uwagę noty pani, pani Iwony Pavlović, e, gdzie w zeszłej edycji już w pierwszym odcinku padały dwójki, trójki. W tym roku nie padła żadna ocena poniżej piątki.
A wiesz, no Iwonka wróciła z wakacji, <laughs> wypoczęta jest. Słuchaj, ona jeździła po, po Europie, opalała swoje ciało, jak było widać, wszystko normalnie, no nie będę opowiadał, co widziałem, ale opalona jest naprawdę równomiernie i e, no i co, jest wypoczęta, ale sama mi się przyznała później, że wiesz co, Rafał, chyba za wysokie noty dawałam dzisiaj. Ale no, to jej wybór. Ja robiłem to, co czułem i, i uważam, że oceniałem tak, jak powinno być.
To kto twoim zdaniem był takim e, twoim objawieniem, bym powiedział, zaskoczeniem?
Objawieniem, wiesz co, Filip Bobek. Filip Bobek gdzieś jest takim moim e, zaskoczeniem, e, ale jestem ciekawy, jak poradzi sobie w tańcach latynoamerykańskich, bo tutaj widać on e, jakby też ma budowę też ciała taką stworzoną właśnie do ramy, e, do fraka, więc y, wygląda w tym znakomicie e, i też technicznie fajnie pracował stopami i w ogóle ciało fajnie pracowało, ale no, mógłbym też powiedzieć kilka rzeczy jeszcze o Rafale Zawierusze, jeszcze mógłbym powiedzieć o e, Vanessie, o Julce, o no, no mnóstwo osób. Każda osoba coś fajnego wniosła tak. dzisiaj w ten odcinek i, i to jest fajne, i to jest fajne. I uważam, że, że, że będzie bardzo ciekawa edycja, więc śledźcie ją, oglądajcie, klikajcie, bo to jest naprawdę warte tego.
Dziękuję ci bardzo za naszą dzisiejszą rozmowę.
Dzięki wielkie. Dzięki wielkie.
Witam was, kochani, bardzo serdecznie.
Witamy cię również bardzo serdecznie, kochany.
Witamy.
Powiedzcie, czy emocje już po tym pierwszym odcinku opadły i czy nadal adrenalinka trzyma?
Ja powiem szczerze, nie za bardzo wiem, co się dzieje.
Ja też się czuję jak na jakimś innym uniwersum i
Tak. No trzeba nadmienić, że my tutaj w studiu jesteśmy od dziewiątej rano i od dziewiątej rano nie, że sobie siedzieliśmy, tylko mieliśmy cały czas próby. Właściwie nie mieliśmy przerwy na obiad. Ja jadłam posiłek dosłownie, gdy mnie malowano i czesano. Więc to jest taka duża intensywność, że po prostu tak jak czasem bywam po naszych sześciogodzinnych treningach zmęczona, tak po dzisiejszym dniu to myślę, że będę, chciałabym przynajmniej odespać długo. No nie będę mogła, ale wypompowani tak.
wypompowani po prostu, wypompowani.
Kochani, no wypompowanie, ale jednak jakiś tam owoc, bym powiedział, gigantyczny owoc waszej pracy został dzisiaj pokazany. Gigantyczna punktacja, zasłużona, piękna. No ja powiem po prostu wprost, że nie wiedziałem, czego mam się spodziewać i zrobiłem tylko wow, naprawdę wow.
O.
I pytanie, czy wy jesteście zadowoleni z tego, co udało wam się pokazać i z tej czterdziestki, magicznej czterdziestki?
Ta czterdziestka była zupełnie niespodziewana. Myślę, że zresztą bo przyjaciółka zdążyłam już zobaczyć nagranie swojej miny, kiedy tę czterdziestkę otrzymujemy, a właściwie trzecią dziesiątkę, no to pewnie było widać po mnie, że, że zupełnie się nie spodziewałam.
Nasze miny nadają się na memy, już czekamy.
Tak, tak, ten rodzaj humoru nas bawi, więc zachęcamy do tworzenia kolejnych. Um, nie spodziewaliśmy się w ogóle. Myślę, że też dostaliśmy fajny taniec, bo taniec, w którym mogliśmy pokazać swój charakter, to, że myślimy o tym tańcu teatralnie, że chcemy się pokazywać w takim obliczu. Czy nam będzie to wychodziło dalej, zobaczymy też. Myślę, że oboje mamy w sobie dużo mm, pokory, ale też wyrozumiałości do porażek yy, i mam nadzieję, że będzie nam dane oczywiście tańczyć jak najdłużej i pokazywać tych tańców jak najwięcej, ale też ta czterdziestka w mojej głowie buduje takie, wiesz, że chciałabym bardzo dorównać poziomem w kolejnych tańcach, a nie wiem, <laughs> czy, czy nam się to uda.
Nie ma co w ogóle myśleć negatywnie, ale faktycznie gdzieś tam nawet patrząc, patrząc na poprzednie edycje, gdzieś tam zawsze w uczestnikach ta czterdziestka budowała taka, taką chęć dorównania i żeby, bo jednak gdzieś tam oceny jak spadną, to od razu w głowie się pojawia myśl, okej, słabiej mi, wysz, mi wyszło niż ostatnio.
Mm. Tak, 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 tak.
A to wręcz przeciwnie, nie, nie możemy tak myśleć, bo jednak e, każdy taniec gdzieś tam inaczej e, go pokazujemy, inaczej się z nim zupełnie czujemy.
Tak.
No właśnie, czy wy się dobrze czuliście w tym tańcu? Czy to jest ten, na pewno ten taniec, który wam utkwi w pamięci na zawsze?
Oj, bardzo, w sensie ja uwielbiam pasodoble. Moimi ulubionymi tańcami jest e, rumba i pasodoble, są rumba i pasodoble.
Bo są bardzo charyzmatyczne i e, historia, którą jesteśmy w stanie opowiedzieć, jest bardzo czytelna.
Mhm.
Dlatego no, ja się bardzo cieszyłem na pasodoble, jak dostaliśmy ten pierwszy taniec nasz. E, I pierwsze, co powiedziałem do Vanessy, że musimy to udźwignąć mega aktorsko, e, bo to jest taniec aktorski.
Tak.
Technicznie będzie lepiej, będzie gorzej, wiadomo, że przez dwa tygodnie nie osiągniemy nie wiadomo jakiego poziomu profesjonalnego, ale aktorski oczywiście.
Tak, to, to mi bardzo pomogło i cieszę się bardzo, że jesteśmy z Michałem w parze, bo myślę, że gdyby nie to, to może te choreografie, znaczy na pewno te choreografie by wyglądały inaczej i cieszę się bardzo, że trafiłam na kogoś, znaczy najbardziej się cieszę, że trafiłam na Michała, bo jest tutaj y, y, dobrym człowiekiem, jest dobrym człowiekiem po prostu i to jest dla mnie najważniejsze. Ale poza tym, tak stricte skupiając się na tańcu, no to myśli aktorsko, teatralnie o tych występach, o, o tych choreografiach, żeby pokazać charakter, y, niekoniecznie mnie jako Vanessa, ale jakiejś postaci, bohaterki. Mi to bardzo pomaga, mnie to bardzo ośmiela.
A myślę, że też przy okazji gigantyczne wsparcie, które dzisiaj tutaj mieliście na widowni, no naprawdę było to wszystko widać. Siedziałem na samym końcu i widziałem za każdym razem stali, klaskali, kibicowali, więc wydaje mi się, że to wsparcie też jest bardzo ważne.
O Jezu, ogromnie. Dzisiaj y, do Warszawy przyjechała moja rodzina ze Słowacji. Mm, dla mnie to jest największy prezent. Moja babcia nie wiem, kiedy ostatnio była w Warszawie. Moim największym marzeniem z początkiem tego roku było to, żeby e, moi dziadkowie przyjechali tutaj na premierę spektaklu, który robiłam. Niestety różne sytuacje spowodowały, że nie było to możliwe, więc cieszę się, że babcia chociaż dzisiaj jest ze mną i wierzę, że dziadek też ze mną jest.
Kochani, no ja trzymam za was bardzo mocno kciuki w kolejnym odcinku. I oby było tylko dobrze, i jeszcze lepiej, i wspaniale, a przede wszystkim, żebyście wy się fantastycznie czuli po odcinku. Dziękuję wam bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.